O tym, jak wielkie są potrzeby rodziców mieszkających w Legnicy, pokazało spotkanie zorganizowane przez Magdalenę Marciniak z portalu dziecilegnica.pl. Przyszło na nie ponad 80 rodziców, którzy mówili o problemach, z jakimi spotykają się w Legnicy.
Między innymi właśnie to jest ten problem basenu, gdzie jest tylko przy szkołach i niestety rano mamy z dziećmi, no nie mają gdzie pójść. To były problemy właśnie dotyczące komunikacji miejskiej, gdzie mamy się żaliły nawet na to, że pan kierowca autobusem nie potrafi tak podjechać pod chodnik, żeby one z wózkiem mogły spokojnie wysiąść. To było wiele problemów. Mówiły także o tym, że potrzebują dofinansowania do obiadów w szkole. Jeśli są dwoje lub więcej dzieci szkolnych, no to jest taka potrzeba.
Jarosław Rabczenko, kandydat na prezydenta Legnicy, uważa, że sytuacja demograficzna w Legnicy jest bezlitosna i o rodziców trzeba wręcz zawalczyć.
Dane demograficzne alarmują. W ciągu ostatniej dekady 10 tysięcy mieszkańców wyjechało, często bardzo młodych, czyli tych potencjalnych rodziców, którzy mogli być rodzicami w Legnicy, ale z drugiej strony taki bardziej, bardziej też prozaiczny powód. No sam jestem rodzicem dwójki małych dzieci i wiem, jak wiele potrzeb i tak naprawdę oczekiwań rodziców względem miasta, względem magistratu występuje.
Jarosław Rabczenko proponuje Kartę Dużej Rodziny opracowaną przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Karta uprawniałaby rodziców do zniżek w różnych obszarach.
Od chociażby kultury i turystyki, muzea, teatry, kina, ale również restauracje, parki narodowe, sklepy chociażby z
Artykułami szkolnymi.
artykułami szkolnymi. Bardzo różne zniżki, począwszy od tego, że niektóre muzea dla rodzin wielodzietnych mają tanie bilety od złotówki, czy przykładowo atrakcyjne zniżki na wejścia do parków narodowych, basenów, teatrów, właśnie dla rodzin wielodzietnych. Chcielibyśmy, żeby więcej podmiotów z Legnicy, nie tylko publicznych, ale również prywatnych, niejako wyraziło zainteresowanie przynależnością do karty dużej rodziny i również wspierało te duże rodziny.
Jak na razie tylko w jednej z legnickich firm można korzystać z przywilejów wynikających z karty Dużej Rodziny.